Witam kochane baranki. Baranki, jest to rozdanie na jesień. Zobaczymy, jak energie będą wyglądały. Mam nadzieję, że u Was jest słoneczka dobrze. Także zaczynamy, bo nie mam kuwa czasu, bo mnie tak goni wszystko dzisiaj, że głowa ma. <laughs> Jeszcze muszę jechać, słuchajcie, pozałatwiać parę spraw. No i w ogóle, no dzieje się, bardzo, bardzo dużo się dzieje, ale tak ma być i nie ma się co martwić, bo będzie naprawdę dobrze. Dobrze, zaczynamy, kochane. To jest tak, kochane moje kebaby. <laughs> Kebabki, co tu Wam... Dobra, obecnie u baranków. Jaka jest energia obecnie u baranków? Dlaczego? Przyczyna tej sytuacji. Przyczyna tej sytuacji. Dlaczego? Karta mocy, o kurde. Z czym będziesz musiał zmierzyć się jesienią, drogi baranku? Z czym będziesz musiał się zmierzyć jesienią, drogi baranku? Z czym będziesz musiał się zmierzyć jesienią? Dlaczego? Jak popracować nad swoim życiem, aby poprawić jakość swojego życia? Co zrobić, aby poprawić jakość swojego życia? Czy jesteście gotowi na zmiany? Uwielbiam, jak mi karty lecą. Czy jesteście gotowi na zmiany? Mam troszkę za mało miejsca na tym stoliczku małym, no ale nic nie zrobię. Czy jesteście gotowi na zmiany? Tak? Jesteście. Nie jesteście, nie do końca. I na co macie uważać? Na co macie uważać? Dlaczego? Dlaczego? Aha, na wszelkie początki. Słuchajcie, słoneczka, powiem Wam tak. Wy jesteście ogólnie, no musiałam sprawdzić, czy poczta mi przyjechała, bo czekam i czekam i się kuźwa na nich doczekać dziś nie mogę. I teraz słuchajcie, słuchajcie, to jest tak, tu jajo jakieś wyskoczyło. Wy jesteście w jakiejś zmianie, do Was przychodzi jakaś zmiana, słuchajcie, i to jest zmiana Dotycząca jakichś ludzi, być może z rodziny, słuchajcie, bo to jest Królowa Kielichów, to jest ktoś, kto tutaj ma wodny, to jest lub Króla Kielichów, tak? To jest jakiejś pary, to jest jakaś zmiana w waszym życiu i ona dotyczy tak, albo waszych uczuć, bo tu jest ewidentnie, słuchajcie, tarotowa para, tak? Jacek i Barbara. <laughs> Żartuję. Tu jest tak, ta karta śmierci mówi o waszych zmianach. Wy może na jakiś czas, wy się na coś blokujecie bardzo, nie chcecie podjąć jakiegoś działania, ale też blokujecie się na informacje, które do was dochodzą. Informacje i też zmiany, które zachodzą w waszym otoczeniu, nie tylko u was. Troszkę się na to blokujecie. I powiem wam, tutaj przychodzi ogromna zmiana do was. Karta śmierci mówi o wielkiej zmianie, ale również odejściu jakiejś osoby, być może, słuchajcie, starszej osoby z waszego życia, tak? Mam wrażenie, że tutaj też w waszym otoczeniu jakaś para też zmienia życie. Coś tu się tutaj w ogóle zmienia bardzo mocno, gdzie potrzeba naprawdę siły i działania. Tutaj ktoś z waszego otoczenia, to jest osoba związana z waszymi emocjami. To może być matka, żona, babka, córka, nie wiem. Tak, ta osoba, to też może być mężczyzna, bardzo są w mocy, tak? Czyli oni nabierają takiej siły na realizowanie swoich celów, a jeżeli to jesteście, kochani, wy, to przyczyną tej sytuacji, tej właśnie, słuchajcie, tutaj tej zmiany w waszym życiu, co się u was zadziewa, czyli tak jakbyście się uwalniali od czegoś, właśnie jest ktoś, kto jest naprawdę w mocy. Dotyczy to jakiegoś mężczyzny starszego, mam wrażenie, jest to mężczyzna taki, no, całkiem fajny, taki dyplomata, wesoły, wesoły, taki niezawodny w sumie bym powiedziała, wy go bynajmniej tak widzicie, tak, że jest to osoba niezawodna. Jeżeli to jesteście wy, to przyczyną właśnie waszej sytuacji jest to, że wy w końcu zmieniacie podejście do jakiegoś towarzystwa, do jakichś ludzi, być może do ludzi z rodziny, być może, słuchajcie, do ludzi z pracy, być może do kogoś bliskiego, ale tu się u was też również właśnie dużo zmienia. Dlaczego? Bo będziecie musieli się, kochani, zmierzyć na jesieni z jakimś towarzystwem, tak? Z jakąś imprezą nawet, mam wrażenie tutaj. Ktoś wyjdzie do was z jakąś propozycją, możecie być na to zawieszeni, bądź, kochani, to było w zawieszeniu, tak? Coś było w zawieszeniu, w przygotowaniu i teraz to tak jakby startuje i wy, kochani, Będziecie się musieli z tym zmierzyć. Raz, że tutaj jest bardzo dużo osób, może tak być, że to towarzystwo Wam nie do końca będzie ono, słuchajcie, odpowiadało. Jest tu dużo pustoty, dużo gadania, bardzo dużo chaosu takiego. Mam wrażenie, że tu jest też gdzieś obok Was osoba spod znaku powietrza, która po prostu jest, albo to Wy jesteście, bo tu mi się też pokazuje, że Wy przechodząc tą transformację wcześniej byliście na coś zablokowani. Wy byliście, musieliście coś wybrać, tak? Musieliście coś wybrać, szafowaliście energią, nie umieliście dokonać wyboru. I tutaj właśnie ta zmiana u Was dotyczy też jakiejś kobiety, mam wrażenie, która była z Wami w jakiś sposób emocjonalnie związana. No ale muszysko. Już, kochanie, musiałam muchę gonić, wyobraźcie sobie. No i tak, bo mi tu dokuczała. I to jest tak, że słuchajcie, tutaj Wy tak jakby wchodzicie w jakieś emocje, takie w pewne też zadowolenie po jakimś takim, nie wiem, zakończeniu, rozstaniu, po jakimś takim zawieszeniu. Wchodzicie w takie emocje, zadowolenie, słuchajcie, zaczynacie się cieszyć, więcej towarzystwa wokół Was. I słuchajcie, co zmienić, żeby wasze życie nabrało lepszej jakości. Słuchajcie, więcej uwierzyć w to, co jest dobre, bo karta gwiazdy mówi, że należałoby wyjść z takiego, wiecie co, uporu, takiego strasznego uporu, myślenia o stracie ciągle jakiejś tutaj, tak jakby takie oszukane nadzieje, nie wiem, jakieś wątpliwości, trochę też arogancji, bo tu jest bardzo dużo arogancji. Należałoby z tego wyjść, słuchajcie, bo trochę z tymi słowami też uważać, takie docinki tutaj jakieś się tutaj rysują. Na to by trzeba było, słuchajcie, uważać, bo karta gwiazdy mówi, że naprawdę można mieć ten spokój wewnętrzny, tak, wyzwolenie się od takich ciężkich energii, od ludzi, którzy Wam dokuczają, tak, jest to opieka też boska, samopoznanie, samorealizacja, tak, ale należy tutaj wejść w taki spokój, a nie tutaj ta arogancja trochę przemawia, tak. Słuchajcie, czy jesteście gotowi na zmiany? Nie do końca, dlatego że tu jest dwójka buław. Wy jeszcze nie dojrzeliście do jakichś zmian do końca. Tutaj, dlaczego? Dlatego, że tutaj coś się zawaliło u Was, nastąpiła jakaś taka zmiana, pomimo że te zmiany do Was, słuchajcie, tu przychodzą, bo to jest właśnie ta karta śmierci, zmiany w Waszych w ogóle emocjach, zmiany w Waszym życiu, to jakieś nawet zakończenia związkowe były, zakończenia w pracy związkowe z jakimiś osobami.
to Wy mimo wszystko jeszcze na takie głębokie zmiany nie jesteście gotowi. Tu się Wy do czegoś przygotowywujecie. No znowu ta Franca tu przyleciała. Do czegoś się tu przygotowywujecie. I dwójka buław mówi, że Wy nabieracie jakby ogłady, rozszerzacie coś, uczycie się, tworzycie coś, tak? Tworzycie, rozszerzacie, patrzycie, gdzie tutaj po prostu, w którym kierunku Wy macie po prostu pójść, tak? Lub na przykład staracie się rozszerzyć na przykład jakiś biznes, tak? Rozreklamować się na przykład w jakimś sensie, nauczyć się czegoś, ale też, słuchajcie, przyglądacie się jakiejś osobie, z którą być może byliście w relacji, ale też przyglądacie się jakiejś parze, mam wrażenie. I na co, słuchajcie, uważać? Na co macie uważać? Nie wtrącajcie się, słuchajcie, do jakiegoś małżeństwa. Nie wtrącajcie się, bo tutaj jest tak jakby wasze rady, wyjście z nowym początkiem, z nowym pomysłem do kogoś tutaj. Nie, nie wtrącajcie się i też na co macie uważać? Na związki, tak? Żeby jeżeli już podejmiecie decyzję, bo tu nie ma jeszcze waszej gotowości, to niech to naprawdę będzie stałe, tak? Żeby nie mamić fałszywymi uczuciami kogoś, nie kłamać, nie mamić fałszywymi uczuciami, nie, jakby to powiedzieć, nie dawać złudnej nadziei, iluzji, tylko wejść naprawdę w taką stabilną energię pazia monet, czyli nowego początku, słuchajcie, gdzie to Wam da naprawdę stabilność. Tutaj potrzeba cierpliwości. Wy musicie naprawdę mieć dużo cierpliwości, drogie baranki, i wtedy do Was przyjdzie to, co jest właściwe. No, macie bardzo dużo zmian emocjonalnych, barany, bardzo. No, takie troszkę jest tutaj też trójkąty, takie mieszanie jakby towarzystwa, takie, nie, to należy odciąć, słuchajcie, bo to właśnie należy odciąć, jakichś pustych ludzi, zbyt dużo, dużo ludzi wokół Was, ale też takie puste emocje, takie kłamanie, jakieś manipulacje tutaj, nie, temu należy się absolutnie jakimś takim frywolnym zachciankom, głupim, nie, temu nie należy się absolutnie poddawać. I teraz tak, karta runa, runa dla baranków. Jest to runa Othala, no proszę, runa Othala 24. Zobaczymy, co ona Wam da. Ziemia, widzicie? Uziemiać się. Zabezpiecza psychikę i świat fizyczny otaczający człowieka, dom i najbliższą okolicę. Pomaga dokonać wyboru odpowiedniego miejsca zamieszkania.
Ochrona dla domu, otoczenia, majątku oraz pola aurycznego. To jest bardzo ważne. Wpływ na choroby krwi oraz schorzenia dziedziczne. Dziedziczenie, własny kąt sprawy i wartości rodzinne tu się właśnie wysuwają. Wartości rodzinne, wartości związkowe, widzicie tutaj. Aspekt pozytywny, dobrobyt zarówno materialny, jak i duchowy, odpowiedzialne dysponowanie majątkiem, zachowanie porządku w zespole. Tu ma właśnie być ten porządek, tak, bo to jest właśnie jakaś też współpraca z ludźmi, słuchajcie, u Was, gdzie tu nie do końca to było takie czyste, klarowne, natomiast teraz to rusza, ale u Was Wy musicie zachować troszkę umiar w tej nerwowości również Waszej, bo to jest atak, nerwowość, tak, takie ja bym powiedziała, negatywna energia, takie nieodpowiednie zachowanie, trochę taka też wyższość, pokazywanie, tak mi się w kartach tu pokazuje słonka, pokazywanie takiej wyższości, nie słoneczka. To troszkę musicie zniwelować. Aspekt negatywny, nadmierne do fanatycznego przywiązanie do ziemi, materializmu, nazizm, wrogość wobec obcych, totalitaryzm, niewolnictwo, nieodpowiedzialne postępowanie prowadzące do ubóstwa. Widzicie? Afirmacja. Mój dom jest miejscem, w którym czuję się dobrze ja i moi bliscy, w którym chętnie przyjmuję każdego wędrowca. Pięknie. Drogie baranki, gdybyście mieli ochotę na czytanie prywatne, zapraszam Was do opisu pod filmem, a Wam życzę, kochani, wszystkiego co najlepsze. Macie przeogromne transformacje i fajnie, bo wyjście też z iluzji, tak? Tutaj ja bym powiedziała też w tych kartach właśnie, że należy uczyć się troszkę samokrytyki. Samokrytyki i naprawdę wyciągać wnioski, bo tu jest wszystko fajnie, ale nie ma tych wniosków tutaj. A to Wam naprawdę pomoże. Kochani, życzę Wam spełnienia marzeń. Buźka, wszystkiego dobrego.